Hej, dzisiaj będę testowała przepis na slajma. Właśnie ym, nie mogę wam pokazać ani powiedzieć, jaki on ma być, dlatego że po prostu będę dopiero go robić. Więc no dobra. Okej, no to bierzemy miskę, mam brudną, wiem. Więc dobrze, to na początek ym, troszeczkę y, sypiemy do miski trochę mąki kukurydzianej, albo po prostu w ogóle mąki, ale najlepiej kukurydzianej. Dalej trzeba to zalać wodą. Ja mam wodę tutaj w misce, więc zaleję. Dobra. O, niech wszystko wyleci. Dobra. Jest, teraz wszystko trzeba pomieszać. Wyszła nam żółta papka. Wiem. To jak byście się zdziwili, co to w ogóle jest, no to to będzie slime. Tylko na razie po prostu trzeba go trochę, no wymaga trochę pracy, więc, więc trzeba go porobić, no i będzie normalny taki żółciutki slajmik, taki w kolorze masła, trochę bardziej żółty. No, no dobra, wyszła taka papka, takie jakby ciasto. Trochę tu wody zostało. Więc mm, najlepiej taką miskę pełną tej wody, jak się dosypie sto gram mąki. Teraz trochę białego, uwaga, kleju. Slajmy się robi z przezroczystego, ale, ale akurat białego. Poczekajcie chwilkę. Taki klej jest. Można y, klej magiczny, klej szkolny, biały, no i dobra. Rozlała mi się trochę ta woda, ale nic, zaraz ją posprzątam. O Boże, mm, nie leci, a tędy chyba się nie da już, nie wiem. Nie wiem, bo się zakleiło jakoś. Poczekajcie chwilę, bo ja właśnie nie, nie rozumiem tego zupełnie. O, bo tu się jakaś kubka zrobiła taka. No i... Nie. Nie, nie rozumiem tego, nie. To się nie uda. Y, dobra, dałam... Nie, slime się uda, tylko klej się odkręcić nie uda. Dobra, to jeszcze trochę tego kleju. Jeszcze trochę kleju. No, niech będzie, że wystarczy. Teraz trzeba wszystko pomieszać. Więc mieszamy oczywiście. Na razie jest też taka papka, ale już trochę inna. Żeby się rozciągało, nie zaszkodzi dodać emulsji do ciała. Najlepiej o taką. Ja mam taką właśnie. O, i trochę dodajemy. O, dobra. Udało się. Więc teraz też wszystko mieszamy.
Mhm. Jak coś, klej biały nie musi być P V A, od razu mówię. Mhm, dobrze, to już pomieszałam to. Na razie mm, jest takie coś. Wiem, że dziwne. Jak będzie za rzadkie, oczywiście można dodać mąki. Ale teraz dodajemy troszkę płynu do prania. Będzie jeszcze rzadsze. Żelu do prania, najlepiej Perwolu lub Persilu. Ja mam Perwol właśnie w domu. Oj, moje jest trochę za rzadkie. Dodam nasz, mojej mąki kukurydzianej. Ehe, żeby było takie jakby ciasto. Nie na naleśniki, tylko takie po prostu. O. I teraz pozwólcie, że chwilkę zaczekamy. Dobrze, teraz jestem w kuchni. Bierzemy płyn do mycia naczyń i dodajemy, żeby była żółta papka. Jest dobrze. Wymieszamy to wszystko. Teraz. Możecie patrzeć, jak mieszam. Wiem, wi-, widzicie chyba, że dziwne, ale jak się to zamrozi, bo trzeba to zamrażać. Najlepiej przez ym, trzy godziny, ale jak ktoś nie ma czasu, no to, no to niech zostawi po prostu jak wychodzi, y, a później, y, sorry, tylko mi wiadomość przyszła. A później po prostu już może to. Y, więc się slime'em bawić, więc tylko przełożę to do innej miski, dobrze? Przełożę to do innej miski i się, i zobaczycie, jak to, tylko włożę to z-, do zamrażarki i przełożę do innej miski, bo no bo ta już jest cała brudna, a moja mama ją chce, więc dobrze mam. Tak, właśnie tutaj jest moja mama, więc ją, jego przekładam. No okej, jest git. Po zamrożeniu na dwie godziny to wygląda o tak. Ja to zamroziłam przez trzy godziny. No i właśnie to wygląda jakoś o tak, tylko się niezbyt rozciąga, ale, ale powiem wam, że jest git. Niezły. Właśnie slajmik. Zachęcam was do zrobienia takiego slajmu. Widzicie, widzicie, przełożyłam do innej miski, no bo moja mama już tamtej potrzebowała bardzo, więc... Ale nic! Więc, no dobrze, więc pa, patrz, zobaczymy się w kolejnym odcinku.